Witajcie, moi drodzy. Tak, to ja, Sebastian. Cieszę się, że widzę Was po raz kolejny. Mam nadzieję, że cieszycie się, że widzicie mnie. Dzisiaj nie będzie czytania wiersza. Być może wrzucę wiersz pod spodem, okazjonalny, z powodu ja właśnie świąt, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby Wam powiedzieć, że życzę Wam najlepszego z okazji tych świąt, bo wiem, że one są ciężkie. Dużo zmieniło się na tym świecie i nie jest najlepiej. A Wy znosicie to wszystko. Ba, jesteście ze mną. Jest Was coraz więcej. Dziękuję Wam bardzo. To dla mnie zaszczyt. Obiecuję, będę się starał z całego serca, jak tylko potrafię. Chociaż nie zawsze mi to wychodzi, jestem tylko człowiekiem. Za chwilę, albo już, usiedliście za stołem i ze swoimi rodzinami w skromnym gronie, bo wiadomo, ograniczenia, sławetny koronawirus. Siedzicie, ale mam nadzieję, że jesteście uśmiechnięci, że nie jest wam smutno. A jeśli jest, to mam nadzieję, że chociaż trochę wam się humor poprawi. Bądźmy razem. Pamiętajcie. Zdrowia, szczęścia. Do zobaczenia. Pozdrawiam was z całego serca. Wasz mały pisarz Sebastian.